Dobra, nie? A mi się przypomniało.
Dziewczynko, imprezka, pieczone łabędzie, węgorzyk i czerwona finka.
Czerwona świnka.
Napiłbym się z tobą wódki dziś,
Gnoju, jedno przeleciało.
Dziś, z wódki dziś, napiłbym się z tobą drinka.
z wódki dziś, napiłbym się z tobą drinka. Standardowo dziewczynko, imprezka, pieczone łabędzie, węgorzyk i czerwona finka. Ktoś zadzwonił wczoraj i zaprosił mnie na melanż.
Jest, dobra. A już tu przeleciało jeden na drugim reelu, nie?
Potem dzwonił drugi raz, a dzisiaj jeszcze raz. Nie odmawiam imprezek, lubię sobie przelać z buteleczki wódeczkę do kieliszka i siema.
Cwaniaczek.
To była biba z wynajętym hotelem. Wychodzimy w sobotę, a wracamy w niedzielę.
Siema.
Musiałem tylko sprawdzić, czy doszedł ten przelew. Czyli w sumie wyszło na to, że miałem dwa cele.
Dobrze, odbuduj, odbuduj! Odbuduj!
Raz, dwa, tak pomijam szczegóły.
Jest, aha, kapun!
To musi być dobre.
Jestem już u góry, z całą świtą jaramy z rury.
No, to, to myślę, że
Wszystkie
Premium symbole, no
złotówkę da.
komórki są dziś bezpieczne.
kurwa mać, Mareczku, no.
Akcje z ich znikaniem są tu niedorzeczne.
Gdzieś oddało trochę, nie?
Do szklanej butelki rok jest tej, to rok szklanej butli polej.
To już chyba koniec tej gry, nie? Wychodzimy.
Ten, co wozi towar, czeka już na dole. Normalnie czuję się dobrze jak w starej szkole.
No.
Napiłbym się z tobą wódki dziś, z wódki dziś, napiłbym się z tobą drinka.
Z wódki dziś, napiłbym się z tobą drinka.
Standardowo dziewczynko, imprezka, pieczone
Tylko imprezka.
Dziadek,
Ty, o
łabędzie,
dziadek,
kurwa, zobacz, Marek to dalej liczy, ty.
węgorzyk i czerwona finka.
to tak, tak, dziadek, to ty graj w te swoje szachy.
Napiłbym się z tobą wódki dziś, z wódki dziś, napiłbym się z tobą drinka.
Ha, trzysta x jeden hit.
Standardowo dziewczynko, imprezka, pieczone łabędzie, węgorzyk i czerwona finka.
Czerwona świnka.
Popijam sobie z górnej półki trunki, mam tutaj wszystko pięknie, dobre warunki.
Dobrze. Ale pięknie weszło.
Lubię sobie wylecieć na imprezie trzy stówki, potem nie chce mi się schodzić na dół do
I jednak to jest to. Ale siekło.
dziesięć Marek jest wygrana.
taksówki.